Z Ewangelii Świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie, a wy bądźcie podobni do ludzi oczekujących swego Pana. Kiedy z uczty weselnej powróci, aby mu zaraz otworzyć, gdy nadejdzie i zakołacze. Szczęśliwi owi słudzy, których Pan zastanie czuwających, gdy nadejdzie. Zaprawdę powiadam wam, przepasze się i każe im zasiąść do stołu, a obchodząc będzie im usługiwał. Czy o drugiej, czy o trzeciej straży przyjdzie, szczęśliwi oni, gdy ich tak zastanie. Być czujnym i być gotowym teraz, nie jutro i nie wczoraj. Liczy się nasze dzisiaj, nasze teraz. Bo dni minione nie wrócą, a w przyszłości nas jeszcze nie ma. Za to jesteśmy tu i teraz. Teraz żyjemy, teraz kochamy, teraz decydujemy, pożytkujemy otrzymany czas. Jesteśmy tu i w tej chwili pisze się historia naszego życia, ale też historia naszego zbawienia. I Pan przychodzi do nas właśnie w tej chwili. I w tej chwili liczy się nasza odpowiedź, nasza gotowość. Szczęśliwi owi słudzy, których Pan zastanie czuwających, gdy nadejdzie. Gdy nadejdzie, a my będziemy czuwający, wówczas przepasze się i każe nam zasiąść do stołu i będzie nam usługiwał. To wyjątkowa propozycja, na którą nie sposób odpowiedzieć nie.